Serdecznie witamy zaproszonych gości, dyrekcję szkoły, wychowawców i Was, koleżanki i koledzy, na targach pracy Mój start w przyszłość.
Przedsięwzięcie to ma na celu przybliżyć nam, tegorocznym absolwentom Liceum Ogólnokształcącego, Technikum oraz Branżowej Szkoły Pierwszego Stopnia ofertę pracy oraz możliwości rozwoju w lokalnych firmach i instytucjach. Już niebawem będziemy podejmować decyzje dotyczące naszej przyszłej pracy zawodowej. Ważne, aby były to wybory przemyślane, zgodne z naszą wiedzą, zdolnościami i naszymi marzeniami. Dziękujemy, że możemy się dzisiaj spotkać z przedstawicielami pracodawców, poznać ich firmy i zapoznać się z możliwościami rozwoju zawodowego.
O zabranie głosu proszę pana Zbigniewa Grzechowskiego, dyrektora Zespołu Szkół w Mogilnie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na tym dzisiejszym spotkaniu. Szczególnie gorąco witam wszystkich wystawców, przedstawicieli, partnerów naszej szkoły, którzy dzisiaj są tutaj z nami i przyjechali po to, aby przedstawić, zaprezentować swoją ofertę pracy, ofertę pracy dla uczniów i absolwentów naszej szkoły, a także instytucji, które wspomagają pracodawców i przedsiębiorców. Moi drodzy, to spotkanie dzisiejsze tak naprawdę, gdybyście prześledzili kalendarz wydarzeń roku szkolnego, nie zostało wcale wpisane na początku września. Ale co się stało? Otóż w grudniu, kiedy mieliśmy spotkanie z przedstawicielami uczelni wyższych, wielu z Was zwracało uwagę na to, że potrzeba spotkań z pracodawcami, potrzeba spotkań z firmami, z instytucjami, które dają młodemu człowiekowi pracę. Wobec tego to spotkanie tak naprawdę z Waszej inicjatywy dzisiaj się odbywa i ja mam nadzieję, że ono przejdzie do historii kalendarza imprez i wydarzeń szkolnych.
Dzisiaj młody człowiek, który kończy szkołę, chce być wyposażony nie tylko w wiedzę i umiejętności, chce, jeżeli tak zdecyduje, przystąpić do egzaminu maturalnego i ją zdać, iść w takim kierunku, który mu odpowiada, ale jest też bardzo szeroka grupa takich osób, które myślą o pracy, które myślą o tym, ażeby pracować i kształcić się, a także rozwijać swoje umiejętności i możliwości. Dlatego to spotkanie dzisiaj dla Was jest adresowane i dzisiaj Wy możecie, moi drodzy, spotkać się z takimi instytucjami, które dają Wam możliwość nie tylko ym, pooglądania, co się dzieje w okolicznym miejscu pracy, ale co może być Waszą przyszłością, co może stać się Waszą pierwszą pracą, może Waszą jedyną pracą, może Waszą pracą na całe życie. To wszystko jest związane z tym, że to Wy dzisiaj, moi drodzy, będziecie mogli taki przedsmak bycia dorosłym, czyli jak gdyby trochę wysuwamy się w przyszłość Waszą. I nie jest to ta przyszłość postmodernistyczna, postapokaliptyczna, ale to jest ta przyszłość, która czeka Was niebawem. Przecież Wy tak naprawdę w końcu kwietnia będziecie już absolwentami szkoły, klasy branżowe na koniec czerwca, a Wy będziecie już szukać możliwości dalszego własnego, osobistego rozwoju. Zespół Szkół w Mogilnie współpracuje z ponad setką różnych podmiotów, które funkcjonują i które świadczą usługi, są zakładami pracy. Nie sposób od razu zaprosić wszystkich. My dzisiaj postanowiliśmy na Wasze życzenie przede wszystkim zaprosić takie instytucje jak Komenda Powiatowa Policji w Mogilnie, firma Zbychpol and Bobet, Przedsiębiorstwo Przemysłu Ziemniaczanego Trzemeszno Spółka z o o, Chemirol Spółka z o o, Eurocash Grupa, Ciech Soda Polska, Pracownia Reklamy W trzy M, Woodglass Team, Investrem, Opakmet. Ponadto będziemy również mogli spotkać się i zobaczyć, jaka jest oferta Banku Spółdzielczego w Gnieźnie, w Mogilnie, oddział Banku Millennium, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Powiatowego Urzędu Pracy, czyli instytucji i finansujących Was, finansujących również przedsiębiorców, a także instytucji współorganizujących to funkcjonowanie.
Liczę, moi drodzy, że dzisiejsze spotkanie będzie dla Was szczególnie ważne dla Waszego osobistego rozwoju, bo na tym zależy nam, na tym zależy szkole, na tym zależy Waszym nauczycielom, rodzicom, ale przede wszystkim na tym musi zależeć Wam samym, żebyście widzieli i zrozumieli potrzebę kształcenia, ale i też potrzebę pracy. To dzisiejsze spotkanie, kończąc, jest też niesłychanie ważną lekcją doradztwa zawodowego. To na podstawie tej obecności dzisiaj doradztwo zawodowe będzie zaliczone lub niezaliczone w przypadku osób nieobecnych. Moi drodzy, życzę Wam dobrego spotkania, życzę Wam dobrych wrażeń, a mam nadzieję, że wielu z Was znajdzie tutaj dzisiaj swoją drogę do przyszłości. Niech to będzie Twój dobry, udany start w przyszłości.
Najważniejszą rzeczą dla nas, jaka może być przede wszystkim do Was skierowana, jest troska o Waszą przyszłość. Chcieliśmy Wam dzisiaj dedykować ten dzień, ale chcieliśmy też Wam pokazać, że na naszym lokalnym regionie, w naszym lokalnym miejscu zamieszkania, w rejonie, który codziennie praktycznie nierzadko odwiedzamy, są bardzo prężnie działające firmy i instytucje, które również dla Was mają do zaoferowania bardzo ciekawe i dobre miejsca pracy. Ponadto pragnę zauważyć, że są też instytucje, bez których trudno sobie wyobrazić funkcjonowanie we współczesnym świecie, na współczesnym rynku pracy. To jest Powiatowy Urząd Pracy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, czy różnego rodzaju banki, z którymi współpracować każdy z nas lubi, chce, szczególnie po to, żeby w tych bankach nie tylko gromadzić swój kapitał, ale także, żeby z tymi bankami współpracować na różnych płaszczyznach. Moi drodzy, te targi, które dzisiaj Wam dedykujemy, to przede wszystkim bardzo ważna chwila dla każdego z Was, bo zauważa jeszcze jedną rzecz, że tak naprawdę za chwilę zacznie się dla niego bardzo istotne, dorosłe życie. I w tym dorosłym życiu czas pomyśleć o nauce, czas pomyśleć o pracy, czas pomyśleć o tym, żeby znaleźć siebie i móc siebie odnaleźć, zrealizować swój własny cel. Tak jak już mówiłem, dla niektórych być może gdzieś pojawi się perspektywa pierwszej pracy, a dla innych może pojawić się perspektywa pracy na całe życie. Życzę Wam dobrego startu w przyszłość. A na sam koniec pragnę bardzo serdecznie podziękować naszym dzisiejszym gościom, którym teraz wręczymy pamiątkowe podziękowania i gorące, serdeczne podziękowania płynące bezpośrednio od Was i od Waszych nauczycieli, wychowawców, od organizatorów, od wszystkich, którzy przyczynili się, że to przedsięwzięcie dzisiaj zostało zrealizowane i mam nadzieję będzie przynosiło skutek. Jako pierwszych wywołam tutaj przedstawicieli Komendy Powiatowej Policji w Mogilnie w podziękowaniu za poświęcony czas oraz zaangażowanie w Szkolne Targi Pracy Mój Start w Przyszłość wraz z życzeniami wszelkiej pomyślności. Podziękowania kierujemy również dla przedsiębiorstwa Zbychpol and Mobent w Mogilnie. Serdeczne podziękowania kierujemy pod adresem Przedsiębiorstwa Przemysłu Ziemniaczanego Trzemeszno Spółka z o o. Kolejne podziękowania kierujemy pod adresem Przedsiębiorstwa Chemirol Spółka z o o.
Bardzo serdecznie dziękujemy przedsiębiorstwu Eurocash. Serdecznie dziękujemy za obecność przedstawicielom Banku Millennium. Dziękujemy bardzo serdecznie przedstawicielom przedsiębiorstwa Inwestremu. Bardzo serdecznie dziękujemy przedstawicielom Banku Spółdzielczego w Gnieźnie Oddział Mogilno. Dziękujemy przedstawicielom przedsiębiorstwa Opakmet Spółka z o o. Podziękowania kierujemy pod adresem firmy Woodglass Team Spółka z o o. Dziękujemy pracowni reklamy W trzy M. Dziękujemy przedstawicielom przedsiębiorstwa, Soda, przedsiębiorstwa Ciech Soda Polska. Dziękujemy Zakładowi Ubezpieczeń Społecznych. Dziękujemy Powiatowemu Urzędowi Pracy w Mogilnie.
Moi drodzy, targi pracy. Pierwsze nasze szkolne targi pracy w Zespole Szkół w Mogilnie powoli dobiegają końca. Cieszę się bardzo, że jeszcze tu jesteście i będzie można, można podejść, jeszcze porozmawiać z przedstawicielami, z naszymi gośćmi, z reprezentantami instytucji i firm. I cóż, moi drodzy, życzę Wam, żebyście nigdy nie mieli problemu ze znalezieniem dobrej pracy. Bo najważniejsze jest w życiu to, ażeby wykonywać taką pracę, która przynosi Wam satysfakcję i która daje Wam poczucie spełnienia. Róbcie to, co będziecie w życiu kochać. Wszystkiego dobrego w Waszym starcie.